Ja swego czasu tutaj bywałem dosyć często, ale w pewnego oddalenia, obawiając się, że mieszkające tu osoby mogą sobie tego nie życzyć. Ale kiedy opustoszało, zszedłem na dół z aparatem fotograficznym, zrobiłem sesję fotograficzną, opisałem, co było możliwe i to był mój pierwszy kontakt z tym miejscem. A pani kontakt?
Mój kontakt był bardzo dawno, bo przeszło dwadzieścia lat temu. Pracowałam wówczas w Urzędzie Wojewódzkiego Konserwatora Zabytków i zajmowałam się wpisem do rejestru. Przygotowywałam takie decyzje dotyczące najciekawszych obiektów w naszym województwie i pewnego dnia miałam listę przygotowaną różnych obiektów i pewnego dnia tutaj przyjechałam z naszą ekipą sprawdzić w ogóle, co to za obiekt, bo też tylko mieliśmy jakieś takie stare zdjęcie nieciekawe, no i zobaczyć w ogóle, co to tutaj się dzieje.
Mhm, mhm.
I od razu, jak zobaczyłam to miejsce, to wiedziałam, że no dom jest wspaniały, ale tu jest cała zagroda. To jest rzadkość tutaj na, na tym terenie, żeby zachowało się właściwie wszystko. Budynki gospodarcze, zieleń, sad, drzewa owocowe w sadzie. Po prostu była kompletna zagroda żuławska.
Mhm.
I jak mówię, to była rzadkość, dlatego wróciłam do urzędu i przekonałam ówczesnego konserwatora, pana Marcina Gawlickiego, żeby wpisać nie budynek do rejestru, ale całą zagrodę.
Mhm.
I to było w dwa tysiące chyba pierwszym roku. Coś, no to także dwadzieścia parę lat temu. Konserwator wojewódzki się zgodził na to. Zleciliśmy przygotowanie takiej karty ewidencyjnej, którą wykonała pani Joanna Labenz, białej karty tak zwanej, tak.
Tak zwanej białej karty, tak?
No i to była podstawa do, do wpisu do rejestru i w dwa tysiące drugim roku obiekt został wpisany.
Mhm, mhm.
I potem muszę powiedzieć, że budził trochę zainteresowanie, bo też często żeśmy mówili różnym ludziom, że jest takie miejsce, że może by tu ktoś chciał to kupić. Była trudna sytuacja prawna, dlatego że tutaj była, w połowie była własność gminy, a w połowie było chyba trzech spadkobierców.
Aha.
I tam się dogadać, to jest, to jest zawsze trudno.
To zawsze skomplikowana sytuacja.
I wiem, że tutaj przyjeżdżali różni ludzie, których myśmy kierowali, żeby się dogadali, żeby no, zobaczyli to miejsce. Nikomu się nie udało, dopiero obecnemu właścicielowi. I no, byłam zaskoczona, jak zadzwonił do mnie i powiedział, że kupił właśnie tą zagrodę i teraz chce tutaj coś robić. No to naprawdę no, byłam zaskoczona, ale no, zadowolona, bo jakby ta praca, która towarzyszy wpisowi do rejestru, ma na celu, żeby ten obiekt przetrwał, funkcjonował, prawda? A jak stał taki pusty, no to trochę było szkoda.
No, groziła degradacja rzeczywiście.
Tak, tak. No, obiekt niezamieszkały powoli umiera. No niestety tak to jest, że musi obiekt żyć. Muszą być tutaj.
Czyli pierwsze wrażenie było pozytywne, bardzo.
Tak, więc ja byłam zaskoczona w ogóle. Udało mi się tutaj wejść do środka, zobaczyłam i to wnętrze, te szafy u góry ścienne i w ogóle to, oczywiście było to w strasznym stanie.
O właśnie.
Jak mówię, dookoła to była dżungla, trzeba było się przebijać przez tę roślinność. Domu prawie nie było widać. Dosłownie był zarośnięty, budynki gospodarcze częściowo w ruinie. No, taki to obraz był różny. Z jednej strony cieszyłam się, że zobaczyłam taki ciekawy obiekt, ale z drugiej strony tak było szkoda, że jest w takim stanie, że tak jednak no, do tego doprowadzono, prawda, że tak się to stało. No ale miał szczęście. <laughs>
Po części dzięki pani to miejsce też się zachowało.
No, mój wkład to tam najmniejszy, ale
No, ale był bardzo istotny, bo jakby nie było wpisane, to myślę, żeby niestety go już był zrobiony, nowe budynki to by stały.
no. Ja myślę, że tak, tak, bo gmina nie była specjalnie zainteresowana i oni by to rozebrali.
To byłoby tragedią, nie?
Mówili wtedy do nas, wpisujecie to do rejestru, przecież to się ledwo trzyma. No tak, taka była reakcja, nie?
No tak, tak.
No.
A ja poszłem nawet dalej, powiem pani. Za pani przykładem.
<laughs> No proszę.
Ja, bo tu do rejestru były wpisane dwa budynki, a ja dopisałem trzy.
Tak, tak. Mhm. O, no to świetnie, tak?
Jeszcze z tego, z tej zagrody.
No to bardzo dobrze.
Ja uważałem, żeby to też jest przykład, żeby zachować i żeby nie zrobiono, nie powstało coś innego, a byłoby to przycinkiem po to, żeby odbudować też inne budynki.
I miał szczęście.
No, wyraźnie miał szczęście i do aktualnego właściciela, ale i również miał szczęście do pani, że został wprowadzony do rejestru zabytków, co go w jakimś sensie chroni. Bo jakie to w tym momencie, jaka jest jego sytuacja prawna, jeśli chodzi o wpisanie takiego obiektu do rejestru zabytku konserwatora wojewódzkiego?
To właśnie on wtedy ma ochronę prawną. To znaczy, że wszystkie działania, które tutaj się podejmuje, muszą być uzgadniane z tym konserwatorem.
Aha.
Zarówno jakiś drobny, jak i poważny remont powinien przebiegać pod nadzorem konserwatora, ale z drugiej strony też ma pewne szanse, jeżeli chodzi o rozmaite dotacje. O tym się trochę mało mówi, bo ciągle jeszcze u nas niepopularne jest korzystanie z pieniędzy takich państwowych przez prywatnych właścicieli. Korzystają obiekty publiczne, kościoły, a prywatni właściciele mają taką sobie nieśmiałość, czy oni mogą też wnioskować o, o, o jakieś dofinansowanie. Właśnie mogą. I tego rodzaju budynek, który jest takim właściwie ostatnim z reliktów tutaj tej pierwotnej zabudowy, tak, naprawdę ma duże szanse.
Na tym terenie zdecydowanie.
No, w tej chwili doszły jeszcze te wszystkie unijne programy, które na pewno tam szerzej to pozwalają dofinansować, bo no, trzeba przyznać, że pieniądze, które ma wojewódzki konserwator, nie są duże, prawda, i on ma na całe województwo. Tym niemniej jednak można to na etapy rozłożyć, tak, i istnieje taka możliwość, także to naprawdę jest warte wnioskowania i zabiegania o takie pieniądze, bo one się jednak znajdują, jak nie w tym roku, to w następnym, bo się robi takie plany długoletnie, gdzie się na przykład umieszcza, no powiedzmy, że w tym roku nie starczyło tych pieniędzy, zrobimy na etapy, najpilniejsze sprawy typu tam fundamenty czy dach, co zawsze jest podstawa w budynku, można rozłożyć na lata i robić to etapami.
Jednak istnieją takie możliwości. Aha.
Także duża...
A ja według Pani y, historyczna jakby substancja, historia takiego miejsca, czy to całego zespołu, czy jednego budynku, ma wpływ na jego rewitalizację, czy też nie?
No oczywiście, my musimy traktować taki obiekt jak ten, a tutaj właściwie cały zespół, tak, całą tą zagrodę, jako takie świadectwo naszej przeszłości.
Mhm.
Bo to, jak on został zbudowany, w jakich, jakich materiałów użyto, jaką ma formę, jaki detal, to wszystko jakby świadczy o tym, jak, jak wówczas ludzie podchodzili do budowania budynków, a podchodzili bardzo starannie. Wybierali starannie miejsce na budowanie, dobierali materiały, które były przygotowane dużo wcześniej. To naprawdę była sztuka na wysokim poziomie, co zresztą widać w dzisiejszej formie tego budynku, prawda? Że zarówno pod względem bryły, jak i detalu, szczegółów, on jest bardzo starannie zaprojektowany.
To fakt.
I to przetrwało do naszych czasów, no prawie że w niezmienionym stanie i jest dla nas takim świadectwem tamtych czasów. I teraz naszym zadaniem, naszego pokolenia jest to, żebyśmy my zachowali to i przekazali następnemu pokoleniu. Przecież my też w jakimś stopniu za jakiś czas odejdziemy, a zostanie to, co myśmy zrobili, czyli Taki budynek, który został odnowiony, przywrócony do pierwotnego stanu, to naprawdę jakby wpisuje się w naszą kulturę, w naszą tradycję, coś, co no musimy szczególnie chronić, prawda? Dlatego to jest takie istotne.
Pani była, tego nie było widać, bo to było trochę w innym stanie.
No tak, no ja nie widziałam jeszcze w ogóle nawet tych odsłoniętych desek, także tutaj to też dla mnie jest nowość.
Tak.
No i to pięknie. Widzi pan te belki sfazowane, e, tak też ładnie.
Tak, tak.
No i tutaj to wszystko tak zaczyna wyglądać, jak, jak wyglądało kiedyś, jak to było pierwotnie właśnie. Nawet ten kolor taki właśnie, taki malachitowy, taki, taki zielony, zimny, też jest taki ciekawy, bo on też często występował chyba, nawet te...
On tu w iluś pomieszczeniach też występuje, na, widzi pani, no, częściowo na stolarce, w innych łazienkach, w innych pomieszczeniach, ale, ale yy, on występuje.
Właśnie. Tak, aha.
Czyli odtwarzanie historii obiektów lub miejsca ma ogromne znaczenie, ja rozumiem, i dla kultury i przetrwania tej tradycji i kultury tego miejsca.
Tak, dla naszej kultury i tradycji. Ta, ta, tak, tak, żeby... Tak.
A na tym terenie pozostało obiektów niespecjalnie wiele, różnorodnych zresztą. Natomiast dzięki takim staraniom to uda się te obiekty zachować, być może nawet w jakiejś części odtworzyć. Ale to zadanie stworzenia takiej historii to trud. Ile pani to zajęło czasu? Ile wysiłku? Jakie problemy przed panią stanęły właśnie w tym momencie?
Tak, to jest bardzo ważna rzecz, poszukiwanie źródeł wiedzy o takim obiekcie. Tutaj posłużę się nad tym przykładem wpisu do rejestru. Otóż przekonana byłam, że data, która widnieje na budynku, jest datą powstania tego obiektu.
Mhm.
Potem osoba, która wykonywała tę kartę białą, też przyjęła takie założenie. Dopiero wejście do archiwum, znalezienie mapy wsi, którą pan zresztą też zna, bo publikuje w swojej książce, pokazało, że tutaj to istniało znacznie wcześniej niż w tym roku podanym na, na elewacji.
Mhm. tysiąc osiemset czterdzieści trzy, a trzydzieści lat później była jakby jego zmiana.
Tak, ta, także, no, także jakaś, a jeszcze ta, ta mapa pokazuje już pewien stan, czyli to już musiało tam funkcjonować. Mapa jest z pięćdziesiątego trzeciego roku, więc od tych czterdziestych lat już istniał sad, teren zielony, prawda, i już to funkcjonowało.
Mhm.
Czyli dopiero wejście do archiwum, znalezienie tej mapy, poszukanie jakiejś wiadomości, poka- jakby pokazuje prawdę o tym obiekcie. Czyli co innego taka analiza wstępna, którą mamy, wiedza, którą możemy ogólną mieć taką, a co innego potem już poszukiwanie tych szczegółów, bo dopiero jakby połączenie tej wiedzy historycznej znalezionej w archiwum, prześledzenie map, Jak tu w ogóle wyglądała sytuacja przed tym wielkim przekopem, jak wyglądała sytuacja wsi, kiedy ona powstała, jaki jest układ komunikacyjny, układ wodny, to dopiero pokazuje prawdę o tym budynku, że on kiedyś ta zagroda miała zupełnie inną formę. Z tej mapy wynika, że były to połączone budynki w tym typie holenderskim. Teraz mamy typową zagrodę żuławską, osobno budynki, osobno mieszkalny i cały zespół z tyłu budynków gospodarczych.
Mhm.
Więc to tak, więc to wszystko odbywało się jakimiś etapami i dzięki tym wiadomościom, które pozyskałam z archiwum, mogłam jakby się dowiedzieć o rozwoju tej, tej zagrody, że ona nie funkcjonowała tak samo przez te lata, tylko też podlegała zmianom, które wynikały z potrzeb tutaj pracujących, mieszkających ludzi, z zmiany poziomu techniki, które dawała nowe możliwości.
Gospodarczych, tak.
Czyli na, no, wszystko razem się złożyło na to, że ta zagroda ma swoją historię, prawda, swój rozwój. I to dzięki tym wiadomościom, które pozyskałam w archiwum, z literatury, z tego, co się udało odnaleźć, to właśnie można było odtworzyć i dopiero pokazać prawdziwą, prawdziwe dzieje tej, tej zagrody.
Mamy też trochę parę przykładów, jak to wyglądało niestety.
No właśnie, to dobrze, że to są te dokumenty, jak to...
To, to jest tylko mały wyrywek, bo, bo tych zdjęć, bo tego ja sobie setki robię w trakcie prac, ale to tak, tak to pomieszczenie wyglądało.
Mhm. No tak.
To było, to było taki...
No tak mniej więcej jak ja pamiętam, <laughs> to też tak wyglądało.
Tak, a później musieliśmy te wymieniać belki stropowe, deski, stropy, myśmy naprawiali, tu jest pod nami, tu widać ten strop, który jest.
Ten, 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 ten tak w piwnicy.
Tak, no tak. I ten piec też tu jest składowany, złożony, bo też musiałem te podłogi wymienić. On będzie na posadowieniu ceglanym, żeby nie na deskach stał. I, i, i wtedy on tu wróci, jest u góry złożony.
Mhm. Jest teraz jest.
Ja mam materiał, który pani przygotowała dotyczący tego zespołu i muszę powiedzieć, że z podziwem czytałem i satysfakcją, ponieważ zdaję sobie sprawę z własnego doświadczenia, że zdobywanie tej wiedzy, właśnie o tym, o czym pani mówiła przed momentem, to nie jest łatwe i jest długotrwałe.
Mhm. Mhm.
Ile pani to zajęło czasu?
No tak teraz już nie, nie odtworzę tego dokładnie, ale to było no, co najmniej kilka dobrych miesięcy. Na pewno, bo, bo właśnie jak mówię, zaczęłam od oględzin tutaj. Byłam ciekawa, jak ten obiekt wygląda po tych latach, kiedy nie widziałam go. Już były te wtedy korzystne pierwsze zmiany, a potem właśnie zapoznanie się z literaturą i szukanie w archiwum. Jeszcze trafiłam na taki niedobry okres w Archiwum Państwowym, gdzie okazało się, że wszystkie mapy, właśnie też tam, nie wiem, o której Pan mówił i którą Pan też publikuje w swojej książce, Nie są dostępne, tylko można je oglądać na mikrofilmach, ponieważ oni mają jakieś prace remontowe i przenieśli, tak, przenieśli wszystkie zespół ten map na Hutniczą tam w Gdyni, do tego oddziału i tam są niedostępne.
A. Konserwatorskie, a nie, aha. A.
Więc musiałam czekać, a to trwało no chyba z pół roku, jak nie więcej. Także to wszystko tak się złożyło na to, że, że ten czas się wydłużył trochę. Z drugiej strony e, też się zainteresowałam tą e, historią tego wielkiego przekopu e, i się okazało, że na przykład w Wyższej Szkole Technicznej w Berlinie mają świetne zbiory fotografii, które ilustrują cały ten proces powstawania tego przekopu. I to jest dostępne w internecie, także teraz dla wszystkich właściwie, nie, nie, nie trzeba tam jeździć do Berlina i, i, i tego szukać. I to po prostu bardzo tak jakoś przybliżyło mi tutaj zmianę tego, tej otoczenia, bo to jest bardzo ważne, jak się zmieniła ta, to otoczenie tej, tej zagrody w ciągu tych lat po tym przekopie.
Tak, bo przekop jest dosłownie na rzut kamieniem stąd.
Tak, jest dosłownie obok elementem, który tutaj zmienił to otoczenie i które wpłynął na to, że wygląda to jak dzisiaj, a my już nie wiemy, jak wyglądało dawniej. Dopiero te stare mapy nam pokazują, jak to wyglądała ta wieś, jak się rozwijała, jak się zmienił układ dróg dojazdowych, jak powstała droga do Świbna dopiero na początku dwudziestego wieku, tam w dziewięćset czwartym roku, jak to wszystko wpłynęło na funkcjonowanie tej zagrody, bo to nie było obojętne, to co się działo dookoła, prawda? Szkoda tylko, że na tych zdjęciach, które są bardzo dokładne i tak naprawdę pokazują cały ten proces, tak mało jest tej, tutaj akurat tej, tej zagrody, tak jakoś nie uchwycili. Dosłownie tam w jakimś fragmencie tylko to widać, ale z drugiej strony pokazuje ogrom prac i to, jak człowiek potrafi przeobrazić krajobraz, prawda? To aż się wydawało niemożliwe przed przystąpieniem do, do tego, bo pomijając to znaczenie takie funkcjonalne, to, że te, skończyły się te powodzie i od tego czasu tutaj wszyscy czuli się bezpiecznie, ale to zmieniło w ogóle cały jakby wygląd tego, tego terenu, prawda? Cały układ dróg, układ wodny, więc to no szalenie ciekawe, jak praca człowieka może zmienić krajobraz. I ta kolorystyka to jest to, co ustalili konserwatorzy, tak?
Tak, tak.
No właśnie, bo to jest też ciekawe, jak była wówczas traktowana ta kolorystyka, że jednak każde pomieszczenie,
Pod tym są fragmenty, ja wiem gdzie, gdzie są zachowane te oryginalne kolory, tak?
oryginalne fragmenty, kolory, no.
I żeby można było sobie zawsze popatrzeć, zwrócić, ale to jaki mieli, miało ono gusta, jakie mieli atmosfery tworzyć.
I to jest ciekawe właśnie. No, no. Tak. Bo wie pan, my, myśmy się wychowali w kulcie białych wnętrz, a kiedyś te wnętrza były kolorowe. My tego, jakoś tego nie, nie czujemy jeszcze, czy powoli się do tego wraca, ale jednak naprawdę, no nawet tutaj, w każdym pokoju inny kolor.
Tak, tak. Tak.
To, to też świadczy o tym, że potrzebowali tego mieszkańcy.
Tak.
Przyznaję, że byłem pod wrażeniem, kiedy po raz pierwszy oglądałem te zdjęcia, bo szukałem do mojej pracy historycznej właśnie uzupełnienia fotograficznego, jak tworzony był przekop Wisły i jak zmieniała się okolica w związku z tym również ówczesnego Schievenhorst, czyli Świbna, bo to był główny tam temat, który mnie interesował.
Mhm. Tak. Świetna, tak.
I patrzyłem, jak wyglądała sytuacja przy budowie śluz i sama budowa śluz miała ogromny wpływ na zmianę tego środowiska, w którym znajduje się zagroda nasza. I w związku z tym z wielką radością też dostrzegłem, że są takie zdjęcia, że są świetnej jakości i że, że warto je posiadać.
Mhm. Mhm.
Ja je kupiłem po prostu na potrzeby mojej książki.
Mhm. Aha.
No w każdym bądź razie jest to ogromna część historii świetnie udokumentowana. Szkoda, że fotograf, a fotograf pochodził z Gdańska, o ile wiem, mieszkał na ulicy Ogarnej, tam było jego atelier.
O proszę, to nie widziałam tego, tak? Tak.
No w każdym razie stworzył bardzo piękną ikonografię tej budowy.
Mhm.
Szkoda, że nie posunął się, a może się posunął nieco dalej, bo, ale czy zachowały się?
Może się nie zachowały te zdjęcia, no.
Być może Muzeum Architektury w Berlinie znajdują się kolejne, ale nikt jeszcze ich nie odkrył, tych zdjęć.
Nie, nie odkrył, tak, tak. Być może tak, bo to tak, tak wygląda na to, że nieraz w muzeach też są odkrycia i, i, i też po latach się okazuje, że tam są jakieś świetne rzeczy, których dotychczas jakby nie odnaleziono, prawda? Nie, nie natrafiono na nie. Także być może kiedyś jeszcze, jak ktoś spenetruje dokładnie zasoby, może coś tam jeszcze znajdzie. Ale też byłam rozczarowana, że przy takim dokładnym oddaniu całej tej sytuacji akurat ta nasza zagroda gdzieś tam zawsze na, z boku ledwo, ledwo była pod, tak, tak, pokazana.
W minimalnym stopniu zostały uwzględnione.
Chociaż z drugiej strony to pokazuje jej relację z tym nowym terenem. I to jest też ciekawe, że mamy dokumentację fotograficzną, jak się to wszystko zmieniało w stosunku do takich właśnie zagród jak, jak ta, prawda?
Mhm.
To też jest dla nas ważne.
No więc y, mamy, ja mam szczęście i ten teren ma szczęście, że jest pani i że, że udało się to spisać, uwzględnić w opracowaniu historycznym, z których mogą korzystać takie osoby jak ja. Bo ja przyznaję, że z wielką radością skorzystałem z wielu pani spostrzeżeń i opisów do opisywania historii miejsca, już nie tylko samej Przegaliny czy tego obiektu zespołu Domu Gburskiego, ale również historii całej wyspy, ale i Mierzei Wiślanej. To ma swój wpływ, bo obiekt ten jest niepowtarzalny i dzięki pani no, nabrał jakby życia historycznego, <laughs> tak bym to określił.
Tak, dostał, dostał tak przeszłość.
Teraz rolą pana Arkadiusza jest, żeby nadać fizyczny jakby kształt temu.
No tak, tak. Zadania są po kolei realizowane, także to każdy ma swoją cegiełkę, którą może dołożyć.
Takie
Teraz przed panem Arkadiuszem najważniejsza część, najtrudniejsza, tak, tak.
no, najtrudniejsza chyba rzeczywiście i czasochłonna.
No, ale trzeba przyznać, że jest pełen zapału, dlatego no, miejmy nadzieję, że to dla, dla tego obiektu to naprawdę będzie jakby taki szczęśliwy finał i tutaj po tym, co już widzę po tych latach, to duża jest zmiana i miejmy nadzieję, że to tak w tym kierunku pójdzie dalej.
Tutaj również jest duże zainteresowanie dla tego obiektu osób, które nie widziały dotychczas, że istnieje.
Mhm.
Tutaj również odbywają się w tym pokoju, w tym pomieszczeniu spotkania, prelekcje. Nawet w poprzednim roku była tutaj prezentacja mojej nowej książki o Żuławach.
Mhm.
Idealna, idealne miejsce na prezentację w takim żuławskim domu o historii, trudnej historii Żuław po czterdziestym piątym roku.
No tak, to, to rzeczywiście jest odrębny temat i na pewno jeszcze może nie tak przebadany. No tutaj pana też zasługi na pewno na tym polu, bo jak jeszcze dowiedziałam się, że pan tu wyrósł na tym terenie, no to rzeczywiście jest pan związany tak nawet emocjonalnie z, z, tutaj z tym miejscem. Także no cieszę się, że też powstają takie opracowania i że to ta historia no jakby teraz coraz jest taka bardziej popularna i ludzie się zaczynają interesować też tymi czasami powojennymi.
O właśnie, to, to najbardziej mnie cieszy, ponieważ wiele osób interesuje się, zaczęło się interesować miejscem swojego zamieszkania, co jeszcze powiedzmy dwadzieścia lat wcześniej było takie, było rzadkością.
Mhm. Tak, tak.
Teraz już nie.
Mhm.
Teraz wiele osób przyjeżdża na przykład do tego obiektu, ponieważ jest zainteresowany już nie tylko własną dzielnicą w Gdańsku, czy, czy w jakimś miejscowości w pobliżu, ale również i w tym miejscu, bo to rzadkość, więc ciekawość powoduje, że ludzie chcą uczestniczyć w wycieczkach, indywidualnie przyjeżdżają.
Mhm.
No w każdym bądź razie jest zainteresowanie historią, co wydawało mi się jeszcze przed kilku laty, że umiera. <laughs>
<laughs> No to jest optymistyczne, co pan powiedział i rzeczywiście ja widzę po młodym pokoleniu, to jest duże zainteresowanie. Na przykład coś, co mnie też bardzo jakoś tak cieszy, że na, w, w internecie można znaleźć wielu miłośników przeszłości. Przecież są te różne fora, prawda, które pokazują zdjęcia, ludzie szukają po jakichś tam swoich zbiorach z, z fotografii rodzinnych, ale też wyszukują, gdzieś tam kupują na aukcjach stare pocztówki i potem to publikują.
Mhm.
Naprawdę to jest jakiś taki teraz ruch, który Właśnie w ostatnich latach się rozwinął.
Wzmaga się, rzeczywiście.
Tak, tak, tak. I po pierwsze to, co pan mówi, że miejscem, gdzie się mieszka, te wszystkie spacery historyczne po, po miastach, prawda, po dzielnicach miast, przecież to, takim się cieszą powodzeniem, że to naprawdę aż miło, a na tych spacerach naprawdę jest przekrój wiekowy. Są bardzo młodzi ludzie, są też ci starsi, którzy też chcą czegoś się dowiedzieć, ale to są bardzo popularne rzeczy, naprawdę, ja jestem zaskoczona. Ja mieszkam w Gdyni, gdzie tam się ten modernizm tak bardzo teraz zrobił modny, ale jestem zawsze pełna podziwu dla ludzi, którzy przychodzą na te spotkania i, i zadają pytania i są naprawdę tacy zainteresowani. To jest takie optymistyczne dla nas, że taka praca, jaką pan wykonuje, czy jak, jaką ja wykonuję, że ma jednak jakichś odbiorców i że to tak nie pójdzie tylko na półkę do kąta, <laughs> tylko ktoś to czyta, bo to jest dla nas najważniejsze, prawda? I wtedy to, to żyje. Bo jeżeli to przejęły współczesne media typu internet i, i tam można poruszać się i szukać różnych informacji, to to znaczy, że, że to już to młodsze pokolenie przejęło pałeczkę, prawda? I że oni już teraz to tam jakoś będą budować dalej. Jakby kontynuować nasze też dzieło, które tam myśmy kiedyś zaczęli. No to, to naprawdę jest to takie optymistyczne.
To jakby pogłębia sens naszego działania i op- no więc właśnie daje szansę, że takie obiekty jak ten, w którym my jesteśmy, no, będą szanowane i będą pielęgnowane, szczególnie po tym, jak zostaną już rewitalizacja zakończona zupełnie.
Tak, właśnie. Nadaje mu jakąś inną rangę, prawda? Tak. Mhm. Mhm. No tak, oczywiście.
Że następują kolejne lata i czas jest nieubłagany i też degraduje po kolei takie obiekty, ale jeśli on jest świetnie zachowany, a pan Arkadiusz tutaj wkłada rzeczywiście ogromną masę in, inwencji, pracy, nie mówiąc o środkach materialnych.
Mhm. No. No tak.
No w każdym razie to jest satysfakcja dla tych, którzy lubią historię, oglądanie efektów takiej pracy.
Tak, tak. No trzeba przyznać, że tutaj od właściciela bardzo dużo zależy, ale ja widzę w nim tyle entuzjazmu, bo to, to jest ważne. Jak pan mówi, środki są bardzo istotne, finansowe, ale entuzjazm właściciela to jest taką tą siłą napędową. <laughs> I tutaj to naprawdę widać, że on przeżywa, jak teraz nam pokazywał dzisiaj te stare drzewa, które też są w końcu częścią tej historii, prawda?
A tak.
Bo to nie tylko budynek, czy tam budynki gospodarcze, ale ta zieleń dookoła, właśnie w, w te resztki sadu, które są, jakieś stare gatunki, które już też znikają, to to wszystko naprawdę robi taką całość, taką ciekawą całość.
Ale dopiero kiedy byliśmy w sadzie, z pewnego oddalenia od tego obiektu, w którym jesteśmy w tej chwili, Jakby daje pewien smak całości. Jakby według mnie jakieś emocje takie szalenie pozytywne, że to nie tylko sama budowa i gospodarka, ale również otoczenie, które jest i park, i sad, tworzą pewną całość niepowtarzalną.
Mhm. Mhm.
Nawet z tymi starymi drzewami, które trzeba szanować, żeby one nie zniknęły. No w każdym bądź razie całość stanowi dużą atrakcję dla tych, którzy historię lubią.